Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie z mojego majowego ogródeczka. I pozwólcie, że zaraz na początek zapytam, czy macie problemy ze zdrowiem. <laughs> No masz. <laughs> Kto ich nie ma, co? I co wtedy robicie, gdy już te problemy macie? Nie wiem, weźmy jakiś taki banalny przykład, coś banalnego, na przykład zwykła brodawa, prawda? Biegamy z nią od lekarza do lekarza, od specjalisty do specjalisty, prawda? No tak się odbywa. Nawet jak wypalą azotem, to odrasta, więc kolejny zabieg odrasta, kolejny odrasta. I wtedy spotykamy na przykład Jadzię. I ta Jadzia mówi do nas, a znasz koncentrat z jaskółczego ziela? Ja mówię, daj spokój, smarowałem już przez tyle, tyle tygodni świeżym, żółtym sokiem i nic. A ona mówi, nie sokiem, tylko takim ukraińskim koncentratem. Wystarczy jedna kropelka, bo to żre jak kwas solny. No więc co? Bierzemy tę kropelkę, kapiemy na tę brodawę, jedną kropelkę i znika na zawsze. I to jest właśnie ten myk. Myk prozdrowotny. Ale tam brodawa. Ale czy jest na przykład taki myk na raka? Pewnie. Problem w tym, że ten myk jest dla każdego inny. Nie teoretyzuję. Wielu moich pacjentów wyszło z choroby nowotworowej w rytmie salsy, bo znaleźli ten swój myk. Medycyna akademicka uważa, że wszyscy jesteśmy jednakowi i traktuje nas jednakowo. A więc badania, diagnoza, chemioterapia, no po prostu taki standard. A my nie jesteśmy jednakowi. Każdy z nas jest niepowtarzalny we wszechświecie i musimy znaleźć swój niepowtarzalny myk na naszego raka. <laughs> W moich książkach, proszę Państwa, jest mnóstwo różnych prozdrowotnych myków.
Ale kto dziś czyta książki, prawda? Dobrze, zostawmy to. No ale proszę Państwa, tak jest ze wszystkim. Niektóre rzeczy robimy z ogromnym trudem. Męczymy się, pocimy, jesteśmy zdenerwowani, bo ciągle coś nam nie idzie, jak iść powinno. Nigdy nie mieliście czegoś takiego? <laughs> Bo ja tak. Ja to miałem nieraz. Robię coś, kombinuję, tak, siak, owak, wściekam się, bo naprawdę nie idzie. A tu ktoś akurat przychodzi z wizytą. Jadzia. No nie, no. Wściekam się jeszcze bardziej, bo przecież nie skończyłem tego, co robię, prawda? A tu masło. Wizyta. A ona tak patrzy, patrzy, patrzy i mówi: musisz się tak męczyć? Trzeba to obejść inaczej. Jest taki myk. Pokażę ci. Pokazuję. A ja stoję jak ta żona Lota. Że ja na to nie wpadłem. No przecież to takie proste. No samo idzie. <laughs> Jadzia to oczywiście umowna Jadzia, ale tak to bywa w życiu. No, żeby to, proszę Państwa, zilustrować, to pokażę Państwu za chwilę taki prosty myk na przesadzanie roślin do większej doniczki. Słuchajcie, ja przez całe lata męczyłem się, jak to zrobić, tam coś się liściu łamał, to coś się zrobiło, prawda? A jest taki myk, że robimy to właśnie w rytmie salsy. Za chwilę to Państwu pokażę, tylko pozwólcie, że przebiorę się za ogrodnika. No dobrze, proszę Państwa, to już jestem. Każda roślina się rozrasta. One już tak mają, prawda? I kiedyś przychodzi czas, że trzeba ją przesadzić do większej doniczki. Literatura mówi, żeby doniczka była tylko o 1 centymetr szersza od tamtej. Zostawcie, to nie matematyka. Ja zawsze wsadzam w taką, jaką mam. Tu mam takiego właśnie cyklamena wyrośniętego. On teraz lato spędzi w ogrodzie, w chłodnym miejscu gdzieś tam, a potem dopiero wieczorem wróci na parapet i będzie pięknie kwitł. I to, że najpierw trzeba go namoczyć, to wiecie, to jest konieczne, ale to wszyscy wiedzą. Po prostu wkładamy go do wody i czekamy chwileczkę, aż on się nasączy, aż z tej doniczki nie będą lecieć takie pęcherzyki, prawda? On się nasączy i wtedy on prawie sam wyjdzie. Nic się nie będzie działo.
Roślinka już się napiła, więc wyjmujemy ją. Proszę Państwa, teraz i zobaczcie, jak ona pięknie wyjdzie. O, proszę bardzo. I już wyszła. I proszę bardzo. Tej doniczki nie wyrzucamy. Stawiamy obok, bo ona jest bardzo ważna, a sam cyklamen na boczku niech się osączy. I teraz bierzemy tę doniczkę, do której przesadzamy, sypiemy ziemię, zobaczcie, o w ten sposób. I teraz, proszę Państwa, tak, dokładnie umieszczamy tę doniczkę tutaj, tyle podsypujemy ziemi, żeby akurat była równiutko o, z tymi brzegami. I bierzemy sobie łopateczkę i teraz jest ładna zabawa. Robimy to w ten sposób. Bardzo dobrze. O, nie zapominamy, żeby tę ziemię dobrze ugnieść. O, w ten sposób. O. Ta ziemia oczywiście jest już z nawozem, nawozem naturalnym. Ja zawsze daję taki nawóz granulowany, bo taki mam dostęp tutaj w Warszawie. Robimy to bardzo dokładnie. Ach, te samoloty u nas. Te samoloty w moim ogródeczku to jest coś pięknego. No i teraz mamy już gotowe paluszkami, jeszcze żeby było ładnie. I teraz uwaga, wyciągamy doniczkę, wkładamy naszego bohatera cyklamena i proszę bardzo, tam taram! Koniec roboty, proszę Państwa. Roślinka jest posadzona. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Trzeba tylko wyczyścić doniczkę, bo moja mała żonka by mi tego nie wybaczyła. Na tym właśnie polega myk przesadzania roślin. I taki sam myk można znaleźć na każdą chorobę. Nawet na raka. Za chwilę jeszcze Państwu na ten temat trochę opowiem, ale pozwólcie, że się znowu przebiorę. Nie to, żebym miał coś przeciwko ogrodniczkom, ale z szacunku dla widza. No dobrze. O, znowu samolot. Niech sobie przeleci.
No dobrze. Jak w takim razie znaleźć swój myk na chorobę? Zacznijmy od samej choroby, bo za chwilę będę wypowiadał się niezwykle kontrowersyjnie, więc <laughs> wielbiciele szkiełka i oka mogą sobie darować dalsze oglądanie. Dlaczego? Bo oni oddzielają ciało od człowieka. W medycynie nie ma człowieka. W oficjalnej medycynie jest ciało. Choruje ciało albo jakiś jego organ, więc walczą z chorobą, która atakuje ciało. Antybiotykami, chemią, lancetem, no czym się da. I dość często objawy ustępują. Ale człowiek jest wciąż chory. Bo, o i tu właśnie będę kontrowersyjny. Ciało nigdy nie choruje samo z siebie. Ciało tylko reaguje na informacje, jakie dostaje ze świadomości albo z podświadomości. Nie wchodźmy w szczegóły, bo to temat rzeka. Więc dla uproszczenia ciało reaguje na sygnały, jakie dostaje z duszy. Dowód? Proszę bardzo. Spróbujcie wyleczyć człowieka zmarłego. No co? No przecież macie ciało. Wyleczcie go. Nie da się, panie doktorze. Nie da się, bo ciało nie ma kontaktu z duszą, która jest już w tym czasie w innym wymiarze. Dlatego tacy ludzie jak ja zajmują się i ciałem, i duszą. Ciało i dusza muszą być w równowadze. A gdy nie są, chorujemy, nie ma zmiłuj. Choroba to nic innego jak odejście od tej równowagi, od tej harmonii. I teraz zakłócenie tej równowagi zawsze następuje w duszy, a potem dopiero pojawiają się symptomy w ciele. No, za wyjątkiem ekstremalnych wypadków, podczas których, nie wiem, tracimy nogę albo rękę gdzieś tam w wypadku drogowym. Chociaż niektórzy uzdrowiciele twierdzą, że aby doszło do wypadku, to musi być jednak najpierw sygnał z duszy. No a dobrze, ale zostawmy to, zostawmy to. Przyjmijmy, że stan ciała mówi o stanie naszej duszy. Jeśli masz zdiagnozowanego raka, powinieneś również zdiagnozować swoją duszę.
W zasadzie zrobić audyt całego swojego życia. Przyjrzeć się, co cię uwiera, stresuje, powoduje frustrację, żal, tam poczucie winy. No wiecie, te wszystkie te niskie wibracje z drabinki, słynnej drabinki Hawkinsa. I proszę Państwa, koniecznie, ale to koniecznie trzeba przekształcić je w energie wyższe. Nie, nie będę teraz zajmował się diagnozowaniem chorób duszy, <laughs> bo to jeszcze szerszy temat. Ja nie wiem, ja mam dzisiaj jakiś dziwny pociąg do wypływania na bardzo szerokie wody. No ale pewnie słyszeliście coś o totalnej biologii, prawda? Albo rezonansie magnetycznym, czy o tych nowoczesnych, takich kwantowych infobusach, albo Healy. Narzędzi do diagnozowania jest naprawdę sporo. Ale ja uważam, że najsilniejszym narzędziem jest hipnoza. Dlatego jej używam. No ale zostawmy to. Zostawmy to. Ja muszę się okiełznać, bo dzisiejsza pogaducha jest o myku. Ale obiecuję Państwu, jeśli to Państwa zainteresowało, zrobić kolejną pogaduchę na temat diagnozowania. Kiedyś. A teraz, proszę Państwa, o myku na raka. Sposobów leczenia raka jest mnóstwo. Ja nie liczę jedynie słusznej metody konwencjonalnej, prawda, ale myślę o tych alternatywnych. Nie będę ich wymieniał, bo na to trzeba godzin, nie minut. No, ale czas na przykład. Proszę Państwa, przyszedł do mnie kiedyś taki chudy człowiek. Tak, no, stosunkowo młody, ze zdiagnozowanym rakiem. Chudy. Wróć, wróć, wróć. On nie był chudy. To była tylko skóra i kości. Jakim cudem przyszedł? Nie wiem. Nie wiem. Od razu zaproponowałem, jak go wzmocnić, to znaczy, co ma jeść, jak i kiedy. A on powiedział, że on tego nie zrobi. Nie zrobi, bo on ma swój myk na raka. Postanowił go zagłodzić.
Ja mówię, człowieku, czy ty nie widzisz, że ten myk ci nie służy? Tłumaczyłem, wyjaśniałem, proponowałem, ale on powiedział, że nie będzie jadł i już. On zagłodzi raka. Powiedział i wyszedł. I już nigdy nie wrócił. I proszę Państwa, zagłodził tego raka. Zagłodził. Razem z sobą. Od znajomych dowiedziałem się, że wkrótce zmarł. I teraz, po co ja to Państwu opowiadam? Bo znam kogoś, kto nie jadł przez prawie miesiąc i rzeczywiście wyszedł z choroby nowotworowej. Dlatego zawsze proszę swoich pacjentów, aby zwracali uwagę na sygnały, jakie wysyła do nich podświadomość i ciało. No, po prostu trzeba wsłuchiwać się w swoje serce i patrzeć, jak na te zastosowane terapie reaguje ciało. Tak. Czy to mu służy, czy nie. Bo nie każdy myk jest dla każdego. Warto o tym pamiętać. Kłaniam się Państwu.